Siema, z tej strony Tritsus. Czy kiedykolwiek w życiu miałeś tak, że coś ci się nie chciało? Albo twoja mama ci powiedziała, że jesteś leniwy, albo twój tata ci powiedział, że jesteś leniwy. Jeżeli tak, to ten film jest właśnie dla ciebie, ponieważ to są lifehacki dla najbardziej leniwych ludzi świata. To zostaw łapkę i subskrybuj, jeżeli oczywiście ci się chce, bo rozumiem, kto to ogląda. A my przechodzimy teraz do pierwszego lifehacka. Do pierwszego lifehacka będziemy potrzebowali rękawiczki oraz klejpałkę i gąbkę. No i coś, żeby to rozkroić oraz ogrzać klejpałkę, bo akurat pistolet mamy beznadziejny, więc już wolę to zrobić zapalniczką. Jeżeli kiedykolwiek uwalił ci się talerz, tak jak mi w tym momencie, i potrzebne wam jest szybkie umycie go bez żadnych problemów i będąc bardzo, bardzo leniwym, to wystarczy, że otworzycie sobie. Teraz musimy rozkroić naszą gąbkę na kilka części. Teraz należy rozgrzać naszą klejpałkę, słuchajcie, tak żeby zaczęła ona lekko kapać. I zobaczcie, smarujemy to. I teraz do tego kleju szybko po prostu przyczepiamy gąbkę. Będzie się trzymało naprawdę dobrze, ponieważ jest to guma przyczepiona do gumy. I teraz jeżeli chcecie coś umyć, a nie chce wam się nawet trzymać gąbki w rękach, to wystarczy, że będziecie tarli to ręką i to się samo w sobie po prostu będzie myło. Genialny lifehack. Zobaczmy, na ile ocenią go moi przyjaciele.
Ej, stary, widziałeś? Jest nowa nutka Paliona, słuchaj.
No pokaż.
Ej, Palion leci?
O, Ernest. No.
Chłopaki. Ej, dobra nuta, dobra, słuchajcie. Mam dla was przygotowanego lifehacka i musicie go ocenić.
No.
Zobaczcie.
Jestem dobry w lifehackach, jestem królem lifehacków, tak właściwie.
Ty?
Tak.
A nie ja?
A ja królem nuggetsów.
Kto zrobił więcej lifehacków? Ja zrobiłem już co najmniej 150.
Zobaczymy. Zobaczymy, czy masz dobre lifehacki.
Stary, zobacz. Mój pierwszy lifehack to jest rękawica myjąca. Zakładasz rękawicę na rękę, stary. Masz brudny talerz.
Damn! Damn! Co ty mówisz?
Psikasz i stary, zobacz.
O stary, co to za metoda?
Nie musisz trzymać gąbki!
No, stary, jak jesteś leniwy, to to jest idealne.
No.
Ale i tak musisz zakładać to.
Piona, stary.
O, cholera.
Nie.
<laughs> Dobra, to jaki jest werdykt, panowie?
Ja tak daję 1 na 10, tak? Od 1 do 10?
1 na 10.
10 na 10.
Czyli średnia to 5 na 10 i pół.
Ja bym korzystał.
No nie, no ja 2, nie no 2 na 10, to może być, nie jest tak złe.
Jest! Czyli mam 6 na 10 w pierwszym lifehacku. Napiszcie waszą ocenę wszystkich lifehacków po kolei pod koniec tego odcinka i zobaczymy, czy się pokrywają z ocenami chłopaków.
Ej, dobra, 8 na 10 jednak, nie no 9, 10 na 10, dobra już!
No już!
Stary, dobra!
Ile?
Więcej!
10? 10?
11!
Yeah!
11 na 10.
Czy jedliście kiedykolwiek coś bardzo gorącego i chcieliście, żeby to szybciej się ochłodziło? Mam na to dzisiaj lifehacka. Nie będziecie musieli teraz czekać, ani nawet tego ochładzać, tylko po prostu będziecie mieli instant ochłodzenie, ponieważ będzie to lifehack właśnie na gorące potrawy, w którym przykleimy wiatraczek do pałeczek i w momencie, gdy będziemy jeść naszą potrawę, to wiatrak cały czas będzie działał i chłodził nasze jedzenie. Pokażę wam, jak to zrobić. Wystarczyło tylko trochę taśmy od góry i voilà, gotowe. Zobaczmy, czy da się coś tym jeść. O kurde, to w sumie nie jest gorące, tylko ostre, więc na to nawet wiatrak nie pomoże. Ej, rękawica się nie podobała Maćkowi aż tak bardzo, więc
Jak to? Przecież dał
Jak? No przecież
zobaczcie na to.
11 na 10.
11 na 10, ty gadasz.
No dobra, w sumie racja.
Ile?
12 jednak, dobra.
12 na 10 dał.
Dobra, to zobaczymy, czy to spodoba się wam jeszcze bardziej. Patrzcie na to, jak macie jakieś gorące żarcie, to możecie dać sobie tutaj wiatrak, który wam je cały czas chłodzi i jedząc pałeczkami macie cały czas zimniejsze.
Co ty mówisz? Stary, tylko zasłaniasz sobie trochę.
Sushi, tak? Chłodzisz sobie sushi w sumie, nie?
Teraz. Nie lepiej, żebyś trzymał to na odwrót? Żeby wiatrak był do góry? To dzięki temu będzie ci od razu też buzię.
Tak?
Patrz, tak. I będziesz jadł? To będzie ci od razu w buzie też wietrzyło.
Zwykle pałeczkami jest sushi, mordo.
Ale zobacz, nie da się tak, stary.
O, da się. Wow!
Ale jak jesz makaron na przykład, to ci makaron zwisa w dół, nie? Na przykład pad thaia jak jesz.
A, no tak. Racja. Spoko, spoko. Tylko że wiesz co, można też podmuchać. To mnie trochę zastanawia, czy to jest dobry pomysł.
Ale to są lifehacki dla leniwych, nie chcę ci się dmuchać, stary.
A, no tak. No w sumie racja.
Ale stary, dosyć niewygodne. <laughs> No to jest bez sensu, stary, to obciąża tak, że to jest niewygodne nawet.
Ile dajesz?
Ja daję, wiecie co, no tak, zastanówmy się, no chyba 10 na 10.
No i to mi się podoba. Ja to oceniam na 10 na 10, to jest najlepszy lifehack, jakiego widziałem. Od razu po tym wcześniejszym.
Jest gorszy niż poprzedni?
Nie, lepszy.
No właśnie. <laughs> Muszę wam się do czegoś przyznać. Nienawidzę wieszać ubrań na wieszakach. Dlatego też znalazłem na to lifehacka dla największych leni na świecie, który pomoże wam po prostu od razu wszystko wieszać. I jest on bardzo prosty, ponieważ sami zobaczcie. Wystarczy, że włożycie sobie tutaj wieszak, a następnie po prostu zdjąć ją z siebie, trzymając za wieszak. I uwaga ludzie, nie musicie tego nigdzie wieszać, ponieważ to już jest powieszone. I teraz tylko na szafę i będzie gitara. Ej, lubisz wieszać jakieś rzeczy na wieszakach?
Nienawidzę tego robić.
Nienawidzisz, Maciek, ty lubisz?
Nienawidzę.
Jesteś zwolennikiem wieszania rzeczy, czy z układania w szafie?
Czy układania w szafce.
Niczego, niczego.
Bo ja mam tak, że jak ja wracam po całym dniu, to po prostu zdejmuję z siebie rzeczy, rzucam na łóżko i po prostu one tam leżą.
I one same znikają.
No bo są takie rzeczy, co jeszcze nie idą do prania, ale jeszcze...
I nagle, stary, rzeczy znikają, ale w twojej dziewczyny przybywa, nie?
Tak, tak, wiem.
Co?
Dobra, to mam dla was lifehack, panowie, wszystkich, bo wiem, że każdy jest leniwym pasztetem z was, okropnym.
To prawda, jestem pasztetem.
A ja
No nawet...
Często tak słyszałem.
leniwym.
Zobaczcie na to, panowie.
Poka.
Co ty? Nie! Nie musisz! To jest mocne.
Nie, to jest dobre.
To jest dobry lifehack.
No.
<gasps> Ale zarąbiste!
Ej, ja tak będę robić teraz w domu, serio.
No, bez kitu.
<laughs> Niezłe, nie?
No i już, i gotowe. A co ze spodniami?
Już nie będę łamać wieszaków.
Ze spodniami? Jeżeli jesteś miłośnikiem jabłek bez skórki, to ten lifehack jest dla ciebie, ponieważ mamy tutaj jabłko oraz wiertarkę. Nadziewamy jabłko na wiertarkę, a następnie bierzemy taką oto obieraczkę, bo zawsze za długo trwa obieranie jabłek. Nasze jabłko jest obrane.
Panowie, może komuś jabłuszka trochę?
Uuu, to jest dobry lifehack.
Ej, nie, no to mi się podoba.
Znałem go już wcześniej i korzystam z niego na co dzień.
Tak?
Tak.
I obrane.
Nice. Dawaj jeszcze. 3, 2, 1.
4. Dawaj, kręcisz tym! O tak.
O cholercia. Pyszne.
Przepyszne.
To jest też lifehack, jak zrobić sobie jabłko na głowie, nie Zipek?
Nie no, sam lifehack.
O, już nie masz. <laughs>
No dobra, to ile dajemy? 10.
10.
10, 10.
Oczywiście korzystam na co dzień, także super.
Jeżeli macie w domu same małe puszki, nie chcę wam się po jednej otwierać i potem je po kolei wypijać i tak dalej, bo one mogą nawet wam się nagle wywalić wszystkie albo coś takiego. I to jest dla was bardzo duży problem, który wymaga rozwiązania lifehackiem. To po to właśnie nagrywam ten odcinek. Zobaczcie, najpierw musimy zawinąć wszystkie te puszki taśmą. Okej, wszystko trzyma się idealnie. Teraz każdą z puszek musimy otworzyć. Nie pomyślałem o tym, że nie powinienem był tym rzucać do poprzedniej scenki, jeżeli nie chcę, żeby się wylało.
Ale to kolejny lifehack, jak masz puszkę, która jest zagazowana, no to w nią postukać, wtedy nie będzie nagazowana.
Tak?
To trzeba ze wszystkich stron opykać, ale im dłużej postukać, tym...
No i się nie gazuje, stary, jest idealnie. Nigdy nie otwierałem tylu puszek naraz. Dajemy tylko do wszystkich po kolei nasze słomki. Teraz wszystko naraz musimy tylko i wyłącznie zawiązać gumką recepturką. I uwaga, zobaczmy, czy to działa. Ludzie, to naprawdę działa! Już nigdy nie będę miał problemu z puszkami coli! Ale to jest bezużyteczne. Pokażę chłopakom i zobaczymy, jak to ocenią.
Czyste! Już.
Czyściutkie.
Panowie, wy się tu bawicie, a ja mam kolejny lifehack.
Uuu, nie mów, że to wszystkie lecą naraz. To jest niemożliwe.
Ej, serio, to jest dobre.
To jest niemożliwe. To działa?
No.
To mi się serio podoba.
Nie. Przecież to prawa fizyki nie pozwalają na takie rzeczy. To naprawdę działa, stary.
Ja też chcę. No. Kurde, jaka kolba.
Ej, to jest mocne.
Ale bydle!
To jest idealne, słuchajcie, na taki cieplutki dzionek, kiedy idziecie
O.
Aha.
sobie po mieście i pijecie.
<laughs>
Normalne, bardzo normalne.
Tylko mam jedną rozkminę. Zazwyczaj możesz kupić po prostu sobie dużą butelkę, stary, zamiast 1,5 litra w puszkach.
Nie, ale to zapomniałeś o jednej ważnej funkcji tego.
No.
Możesz zrobić tak i dzięki temu podzielisz się ze swoimi znajomymi. Powodzenia, panowie!
O!
Ja daję temu normalnie, stary, to jest 10,5.
Ej, ale to jest uwalone. 10,5.
10,5.
O.
No ja dam temu 9.
Nie no, tak serio. 9?
9. Dlatego, że nie lubię się dzielić.
To jest lifehack na zawsze czyste talerze. Jeżeli nie chcecie myć ich po jakimkolwiek jedzeniu, to wystarczy, że zanim cokolwiek nałożycie, zawiniecie je po prostu w folię spożywczą, jakąś taką nawet małą warstwę, uklepiecie to lekko, bo ona się fajnie przyczepia, oberwiecie. Macie teraz talerz, który po zjedzeniu wystarczy, że zdejmiecie z niego folię i uwaga, czyściutki. Panowie, zobaczcie na to! Ja tam nie lubię myć talerzy. Patrzcie, o tutaj.
No to teraz będziesz musiał umyć ten talerz.
Oje, oje, o.
O nie, co ty robisz? Stary, jak nie lubisz myć?
Chcesz liska?
Nie chcę.
Stary, albo wiesz co? Jednak mi się nie chce tego jeść zbytnio, stary. Jednak sobie zrobię coś innego na tym talerzu chyba.
Więc teraz po prostu cały brud stary z niego zdejmę.
O kurde, co ty gadasz? I z powrotem możesz włożyć tutaj i się nic nie zmarnuje.
No.
Dawaj. Co ty mówisz? Masz czyściutki talerzyk.
I dżemik jeszcze zachowałeś.
Uuu. A co tutaj? Ty mogłeś też użyć, stary, tego.
Stary, to był...
Nie no, dobry lifehack w sumie, nie?
To jest dobry lifehack, to jest naprawdę dobry.
A inne były złe?
Ale powiem ci, że gorzej chyba jak jest ciepłe coś, to już myślę, że to bardziej się chyba roztapia.
Wszystkie były super.
Nie.
Nie.
Nie?
Nie, to wtedy się powiesz, połączy i będzie
Nie.
A taką kiełbaskę z grilla jakbyś położył?
smaczniejsze.
Taką gorącą, to ta folia by się wtopiła w to, stary.
Nie.
Czy ja wiem? Musielibyśmy to sprawdzić.
No dokładnie. Przetestujemy przetestowane lifehacki.
Tak, będziemy grilla dla was tutaj robić.
Butlą z gazem.
Wiecie, że to są czujniki.
Tu są czujniki, no.
Dobra, nie będzie dla was robić grilla.
<laughs>
Ocenka, jak myślisz? Ja dziewiąteczkę daję, no taka...
No ja tutaj dam, no zależy czy to będzie działało na te ciepłe, no ale daję 10 na 10.
9,5. 10 na 10?
A ty ile?
9,5.
9?
No i zdenerwowałeś.
Za taki lifehack?
Dobra, 10, stary, już się nie denerwuj.
No właśnie. To jest chyba najbardziej znany lifehack w ogóle ze wszystkich, które tutaj pokazuję, ale zarazem najfajniejszy, więc jeżeli ktoś go nie znał, to na pewno ci się bardzo spodoba, ponieważ zobacz, to polega na tym, że możecie stworzyć z dużego zestawu z McDonalda zestaw wszystko w jednym. Kupujecie sobie Big Maca, kupujecie sobie to, teraz nabijacie to na tą słomkę, która będzie to mniej więcej trzymała, a następnie wsypujecie tutaj wszystkie frytki. I patrzcie, to się wszystko trzyma, możecie mieć wszystko naraz. Nie no, to jest akurat genialny lifehack. Ostatni lifehack, ziomeczki!
O nie, no
Możecie połączyć sobie
To jest dobre.
stary.
cały zestaw.
To jest dobre.
To jest dobre.
Cały zestaw, stary.
Stary, to jest dobre, ale to jest tak bardzo Nie chcę tego powiedzieć słowa, ale to jest bardzo znane.
Popularne.
No, stary, widziałem to już
Czemu ja tego nie widziałem?
Nie widziałeś tego?
3 lata temu, 4 lata temu, 5 lat temu.
No nie widziałem tego.
Maciek tego nie widział.
Nie, serio?
Nie, poważnie, ja tego nie widziałem, no.
Napij się. No, słuchaj, stary, no to jest znany lifehack, nie mogę go ocenić dobrze, daję ci go no, 4 na 10, bo jest użyteczny.
Ja dlatego, że nie widziałem, daję ci dziesiąteczkę.
No i mamy średnią, 6 na 10.
7. To był nasz ostatni lifehack. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, bo jest daily, więc o 18 zapraszam na ten kanał. Będzie może też, może będą lifehacki, może co innego, jeszcze fajniejszego. Więc to na tyle. Na razie. Trz.